infoMazowsze to przegląd wydarzeń z terenu Mazowsza i powiatu płockiego. Prezentujemy aktualności oraz poruszamy istotne dla regionu sprawy. Mamy Kubicę. Czy moglibyśmy mieć także swoje Grand Prix w Formule 1? Czy jest szansa, by w Polsce powstał tor Formuły 1? Zdaniem prezydenta Andrzeja Dudy to pomysł godny rozważenia.
Ja uważam, że moglibyśmy pomyśleć poważnie o tym, żeby tor Formuły 1 w Polsce powstał. Skoro Węgrzy mogą mieć Hungaroring, dużo mniejszy kraj od Polski, dlaczego Polska miałaby nie mieć toru? Mam nadzieję, że tego typu inwestycje, w końcu to jest inwestycja nieporównywalnie, jak sądzę, mniejsza niż choćby Centralny Port Komunikacyjny, tak? Więc mam nadzieję, że bylibyśmy w stanie stworzyć tego typu miejsce i przeprowadzić taką inwestycję w naszym kraju, dodatkowo także będącą reklamą dla Polski.
Biało-czerwony bolid z logo Orlenu zaprezentowano na spotkaniu z kierowcami Alfa Romeo Racing Orlen. Kierowcą testowym będzie tu Robert Kubica, który, jak sam przyznał, mówiąc o Alfie, wrócił do domu. Jego zdaniem walka o wysokie miejsce będzie bardzo trudna.
Formuła 1 jest bardzo sportem dynamicznym, wszystko zmienia się z miesiąca na miesiąc, a czasami nawet z wyścigu na wyścig. Oczywiście porównywanie tegorocznego bolidu do tego, którym się ścigałem w ubiegłym roku, nie ma za dużego sensu, dlatego musimy się skoncentrować na naszej pracy. Inne zespoły nie śpią, robią rozwój bardzo dynamiczny, bardzo szybki, dlatego nie będzie to łatwe zadanie zmniejszyć stratę i też włączyć się do walki z czołowymi zespołami.
Jako kierowcy tych bolidów zawsze staramy się robić to, co jest najlepsze i dawać z siebie wszystko. Bycie w połowie stawki to rzeczywiście jest dość trudna sytuacja i na pewno nie jest to łatwa walka. W tym roku będzie podobnie. Jako zespół, jako grupa musimy starać się ulepszać i musimy być we właściwym miejscu, o właściwym czasie, po to, ażeby osiągać świetne wyniki nie tylko dla samych siebie jako kierowców, ale dla całego zespołu i dla sponsorów. Więc to na pewno będzie bardzo ekscytujący rok. Mamy nadzieję, że skończymy na lepszym miejscu niż w zeszłym roku.
PKN Orlen w tym roku jest sponsorem tytularnym Alfa Romeo Racing Orlen. W Formule 1 nie można być jeden sezon, bo to się nie opłaca, mówił prezes PKN Orlen.
Byliśmy w Formule 1 rok czasu, zdecydowanie inną mieliśmy kartę przetargową w rozmowach na ten sezon. To zupełnie była inna karta przetargowa. W związku z tym chcemy być dalej w Formule 1, będziemy dalej to kontynuować. Widzimy, że spina się to pod względem biznesowym, że bardzo mocno budujemy swoją przez to rozpoznawalność. Łączymy to z procesami rebrandingu i co-brandingu i w Formule 1 myślimy być zdecydowanie, zdecydowanie dłużej.
C39, tegoroczny bolid Alfa Romeo Racing Orlen, ma już za sobą pierwszą rundę testów przedsezonowych, które odbyły się w Barcelonie. Pierwszego dnia za kierownicą bolidu zasiadł Robert Kubica.
IRA akustycznie. Zespołowi towarzyszyła Płocka Orkiestra Symfoniczna, a koncert w hali w Maszewie Dużym zgromadził prawie 1000 osób. Nie brakowało wspólnego śpiewu, owacji na stojąco. Największe przeboje Iry usłyszeliśmy w aranżacjach symfonicznych. O nie zadbał Jacek Piskosz. Nie zabrakło dobrze znanych przebojów, takich jak Wiara, Mój dom, Ona jest ze snu czy Nadzieja. Bardzo dobrze nam się tu śpiewało, powiedział po koncercie Artur Gadowski i jak dodał, wspólny występ z orkiestrą symfoniczną to duże wyzwanie.
Raz do roku grać tylko ten program z takim składem. No trzeba niestety troszkę nad tym popracować i trochę prób więcej zagrać. Znaczy orkiestra miała więcej roboty. No my tylko dzisiaj po prostu mieliśmy dosyć długą próbę, no ale no, udało się wszystko zagrać, także nikt się nie pomylił, to jest w ogóle to sukces. Znaczy ja mówię o nas, o zespole. No.
Dla fanów ten koncert był niezapomnianą podróżą w krainę dobrej muzyki, a dla wielu odkryciem Iry w nowych symfonicznych aranżacjach. Inwestycje drogowe to priorytet dla władz powiatu płockiego. Już wkrótce rozpoczną się prace na drodze Bronowo-Zalesie-Ciachcin.
Był problem przede wszystkim rozwiązania technicznego tej drogi. Ta droga jest nie w standardzie, ta droga jest nieodwodniona i trzeba było znaleźć duże pieniądze, żeby zrealizować to należycie, bo my jak budujemy, budujemy to zgodnie ze standardami.
W ramach prac wyremontowany zostanie prawie kilometrowy odcinek drogi.
Dla tej gminy, dla mieszkańców Ciachcina szczególnie, bo przecież tutaj jest szkoła, to będzie złoty kilometr drogi. I dzisiaj w imieniu całego samorządu chciałbym podziękować staroście powiatu płockiemu, zarządowi, radnym Rady Powiatu za to, że postarali się o środki zewnętrzne i przystąpi niebawem firma do przebudowy tej drogi, a przede wszystkim do doprowadzenia do normy, jaką powinna droga powiatowa spełniać.
Jest przygotowany projekt, wybrany wykonawca, w budżecie zagwarantowane pieniądze. Na takie informacje mieszkańcy czekali długo.
Droga się radykalnie zmieni, przede wszystkim będzie wygodna, bezpieczna dla mieszkańców. Droga ma znaczenie ponadlokalne, gdyż łączy drogę krajową numer 60 z największym zakładem rafineryjnym w Polsce, Orlenem. Zarząd powiatu nakłada najwyższy nacisk na bezpieczeństwo użytkowników ruchu na drogach powiatowych.
Remont kosztował będzie ponad 1 600 000 złotych. Prace powinny zakończyć się w sierpniu tego roku. Jeżeli chcecie zobaczyć pełne materiały, zapraszamy do odwiedzenia naszego portalu infoplocktv.pl. Tam znajdziecie o wiele więcej.